Ta analogia adamantium do stali występującej w świecie rzeczywistym jest jak najbardziej sensowna dla nas i prawdopodobnie okazała się równie sensowna dla twórców filmu. Problem w tym, że nie do końca ma sens w fikcyjnym uniwersum. Więc opowiedzmy sobie trochę o metalach i stopach, tych bardziej charakterystycznych, jeżeli chodzi o Marvela. Zaczynając od vibranium, a bardziej wakandyjskiego vibranium, czyli tego, które wszyscy na dzień dzisiejszy już znamy. Wakandyjskie, bo pochodzi z Wakandy i jednocześnie ma te właściwości absorpcji i oddawania energii. Obok tego istnieje antarktyczne vibranium. I jak sama nazwa mówi, potrafi wpływać na inne metale w ten sposób, że się rozpadają czy roztapiają. Dlaczego też nazywa się vibranium? W sumie nie wiadomo, ale jest teoria taka, że one wzajemnie znoszą swoje właściwości, gdyby się zetknęły. Nie kojarzę wprost takiej sekwencji w komiksach, więc ciężko mi do tego się odnieść. No i teraz tak, odrobina wakandyjskiego vibranium została swego czasu ofiarowana Steve'owi Rogersowi i rządowi amerykańskiemu, żeby zostać wykorzystana następnie do stworzenia tarczy Kapitana Ameryki. Ale komiksowo tarcza nie jest z vibranium. Otóż był sobie taki naukowiec jak profesor Myron McLean, ale inaczej się to pisze niż ten McLean ze Szklanej Pułapki. No i on sobie eksperymentował i dodawał różne rzeczy. No i przy jednym z takich eksperymentów sobie zasnął i do końca nie wie, co i w jakich proporcjach zostało dodane, i w ten sposób powstało protoadamantium. I protoadamantium jest dokładnie tym, co tworzy tarczę Kapitana Ameryki. Potem natomiast próbował odtworzyć ten proces, dodając różne rzeczy i eksperymentując, i w ten sposób doszedł do True Adamantium. True Adamantium w zasadzie ustępuje niezniszczalnością tylko protoadamantium, no i ma tą cechę, że po zakończeniu obróbki cieplnej, która trwa tam do ośmiu minut, w zasadzie jest niezniszczalne. Z tego też powodu, skoro szkielet Wolverina jest pokryty tak naprawdę True Adamantium, no to Wolverine swoimi pazurami nie jest w stanie zadrapać tarczy Kapitana Ameryki, przynajmniej nie powinien. Obok tego wszystkiego na przestrzeni czasu powstały jeszcze różne inne warianty adamantium, jak secondary adamantium czy inne tam adamantia, ale generalnie działają one słabiej niż te dwie pierwotne formy. I co jest istotne, przyjmuje się, że to nie działa w ten sposób, że jak stworzymy dwa przedmioty z tego samego adamantium, to one uszkadzają się wzajemnie, bo oba są niezniszczalne. Z tego powodu, jak teoretycznie stworzycie sobie młot, który jest z adamantium i będziecie mieli szablę stworzoną z adamantium, no to w zasadzie nie powinno dać się jej wygiąć tym młotem, niezależnie od kwestii siły. Nie zmienia to też faktu, że przy dołożeniu odpowiedniej ilości siły ostrze stworzone z adamantium jest w stanie przeciąć dowolny inny materiał. Ale tu jest teoria, że to tak naprawdę to nie jest cięcie, tylko bardziej rozsuwanie atomów. Chociaż cięcie to też rozsuwanie atomów pomidora nożem na przykład. No i teoretycznie True Adamantium powinno być odporne na wszystkie uszkodzenia mechaniczne, niezależnie od tego, czy przedmiot, który je zadaje, jest również stworzony z True Adamantium. Oczywiście można nim manipulować przy użyciu na przykład mocy magneto i elektromagnetyzmu, albo przy użyciu wszystkich umiejętności, które manipulują molekułami, no albo zmieniają rzeczywistość. Czyli wspomniany Magneto, albo nie wiem, Rune King Thor jest w stanie zmienić strukturę molekularną adamantium i nie ma to nic wspólnego z jego uszkadzaniem. No ale dobra, tarcza Kapitana Ameryki parę razy już została uszkodzona i to spektakularnie. I za każdym razem jest to uzasadniane w jakiś właśnie nadzwyczajny sposób.
Może to być kwestia jakiejś magii albo manipulacji rzeczywistością, albo tego, że wymyśliliśmy sobie kolejne fikcyjne materie, które mają jeszcze lepsze właściwości, jak na przykład, nie wiem, Thanosium, z którego stworzone jest prawdopodobnie ostrze Thanosa z Avengers Endgame. Jak najbardziej analogię rozumiem, natomiast nie czuję się przekonany co do tego, że powinno to w ten sposób działać.